Koniec sierpnia to tradycyjnie czas dożynek, czyli święta plonów. Nie inaczej było w miejscowości Schodnia, gdzie na wspólnym świętowaniu spotkali się mieszkańcy i goście.
Dożynki w Schodni to bardzo duża uroczystość, która jest i gromadzi okolicznych także mieszkańców naszej gminy. W bardzo uroczysty, podniosły sposób została ustrojona wieś. Wszyscy bardzo chętnie się włączyli w zorganizowanie korowodu.
Myślę, że za tym, żeby tak fajne dożynki były i tak fajne zabawy u nas, stoi gro wielu ludzi, ponieważ jest to inicjatywa Rady Sołeckiej i mnie jako sołtysa, ale także wspiera nas ciągle w tym D F K, nasza Schodnia Stara. Współpracujemy z naszą Ochotniczą Strażą Pożarną, z Razem dla Schodni, naszym stowarzyszeniem nowym i, i wszyscy zawsze chcą, żebyśmy się dobrze bawili.
To podczas tego święta nawiązuje się do dawnych zwyczajów, a podtrzymywanie tej tradycji dla mieszkańców ma duże znaczenie.
To jest i wyrażenie wdzięczności za ich pracę, za ich wysiłek. Wiemy, że w naszych społecznościach, w naszych miejscowościach tutaj na Śląsku tych rolników jest coraz to mniej, więc tym bardziej warto to podkreślić, warto to przypominać i warto im po prostu raz w roku tak naprawdę podziękować.
Święto plonów było również doskonałą okazją do integracji mieszkańców miejscowości i okolic.
Te dwudniowe tym razem e, świętowanie, czyli wczorajszy festyn i dzisiejsze dożynki, wypadły wspaniale. Jest tutaj tak wiele naszych mieszkańców, ale też i wiele mieszkańców z ościennych miejscowości, naszych sąsiadów, znajomych, bliskich.
Myśmy przyjechali z Opola specjalnie na to święto dożynkowe tutaj, no żeby wspierać rolników, żeby się im żyło dobrze.
Kreatywność i precyzja, z jaką zostały wykonane tradycyjne żniwne korony, które poniesiono w barwnym korowodzie, na wszystkich robiły spore wrażenie.
O, żeby ją od podstaw, tą koronę zrobić, to naprawdę z miesiąc czasu robiłyśmy ją. I to jest pełen sztab dziewczyn chętnych. To jest dwadzieścia trzydzieści osób było nawet przy tej koronie, to tak maksymalnie nam pomagało. No bardzo żmudna praca, żmudna, ale satysfakcjonująca później na samym końcu.
Dożynki to także okazja do docenienia rolników i wyrażenia im wdzięczności za ciężką pracę na polach. Oby kolejny rok obfitował w dobre zbiory i pozwolił wszystkim znowu spotkać się na tradycyjnym świętowaniu.